Kopę lat, dawno się nie widzieliśmy. Tak jakoś wyszło, bo najpierw przez chwilę byłam w Kołobrzegu, potem wyjechałam do Kijowa i Czarnobyla. No i teraz jestem. Przez cały ten tydzień muszę Wam poskładać dla Was materiał, żeby pokazać Wam wyrywki z mojej wycieczki. Ale najnormalniej w świecie mnie to przerosło. Doszłam do wniosku, że po prostu nie umiem i nienawidzę robić montażu. Cały czas staram się to dla Was zrobić, ale po prostu mnie to odrzuca. W tym czasie jeszcze zdążyli mnie przyjąć na oddział dzienny do szpitala. Poniekąd nie za bardzo miałam wybór, bo mój lekarz postawił mnie pod ścianą i powiedział, że właściwie albo zacznę się leczyć, albo on tego dalej nie widzi. Więc zdecydowałam się pójść. Pierwsze wrażenia mam takie, że mam ochotę rozbić głową ścianę. Po pierwsze, tam właściwie klincuje się od 9 do 14 i w zasadzie w tym czasie są jedne góra, dwa zajęcia jakieś tam, typu muzykoterapia albo elementy gimnastyki, coś takiego, co właściwie za dużo nie wnosi. Psychoterapia grupowa, indywidualna, właściwie tylko dla tych osób, które się zakwalifikują. Ja mam skierowanie, zobaczymy, jak to będzie. Cóż ponadto? Przede wszystkim dla mnie niezrozumiałą opcją jest to, dlaczego jeśli przyjmują tam ludzi, którzy mają często jakieś lęki, problemy, depresje, to od nich się żąda, żeby oni się, nie wiem, socjalizowali i w jakiś tam sposób udzielali społecznie. Dla mnie jest to absolutnie nie do przyjęcia i nie do zrozumienia. Kiedy słyszę pana ordynatora, który radośnie z całą plejadą gwiazd innych lekarzy stoi przed 40 osobami i wyrywa do odpowiedzi jak w szkole, typu a teraz wstań, opowiedz coś o sobie. Ewentualnie, ale dlaczego wy nie chodzicie na te zajęcia? <clears throat> No cóż, może nie chodzą dlatego, że się źle czują na przykład. Nie wiem, jakim specjalistą jest pan doktor, ale na pewno nie jest empatyczną osobą. Przynajmniej na takiego nie wygląda, bo powinien to rozumieć, że dla kogoś może to być strasznie trudne, żeby się w ogóle gdzieś zebrać. Wiem, że takie zajęcia mają na celu aktywizację i jakby pomoc, ale przynajmniej dla mnie pomoc polega na spokojnym i stopniowym nakłanianiu, pomaganiu komuś, a nie na opcji typu musisz, masz być, masz podpisać listę, 3 razy nie przyjdziesz, za przeproszeniem wypierdalaj, tak? No nie wiem, dla mnie to nie jest kategoria pomoc, ale może to źle rozumiem. Także tak to wygląda, to samo na obchodzie. Chyba przeżyłam największą traumę od czasu, słuchajcie, liceum, gdzie byłam wyciągnięta na środek klasy, żeby jakiś tam wierszyk deklamować.
Pod tytułem, no jest sobie ten obchód. 14 osób siedzi, ja tych ludzi na oczy nie widziałam. Natomiast no jest pan ordynator i mówię, plejada gwiazd. Rozumiem, że oni by się chcieli czegoś o mnie dowiedzieć, ale ja niekoniecznie mam ochotę się dzielić swoimi przeżyciami, bardzo jakby no takimi intymnymi, tak, emocjami, z ludźmi, których kurde nie znam, tak? Jeszcze mam stać tam jakby wywołana do odpowiedzi. No poczułam się delikatnie dyskomfortowo i zachowałam chamsko pod tytułem nie, nie będę, tak? Bo nie. Bo potrzebuję czasu, żeby się oswoić. Nie jestem w tym momencie w fazie manii, że mogę wszystko, podbiję świat i ogólnie wszystko super pięknie, ładnie mogę skopa, tak? Ogólnie zdążyłam się już dzisiaj zryczeć 3 razy. Załamać, stwierdzić, że czuję się tak samo koszmarnie jak wtedy, kiedy szłam na zwolnienie z pracy, że mam znowu koszmary, że po nocach śnią mi się jakieś straszne rzeczy, że budzę się co 4 minuty ze stresu. I zlątko. Kot mi tutaj szaleje strasznie. Dzisiaj chyba się cieszy, że wróciłam. No tak czy siak, po prostu jest to dla mnie jakieś takie bardzo trudne, że muszę tam chodzić. Co prawda dało mi to dużo do myślenia, że być może nie chodzi ani o samą pracę, ani konkretnie o szpital, tylko że po prostu jest to w ogóle jakieś zjawisko problemu, że mam kłopot, żeby wychodzić z domu i podejmować jakąś bardzo taką konkretną, usystematyzowaną aktywność. Dużo rozmawiałam z tym swoim lekarzem prowadzącym, on uważa, że w sumie no warto by coś z tym zrobić, niezależnie od trybu pracy, że wolę pracę, prawda, w domu niż powiedzmy na etacie, ale no muszę mu przyznać, że ma rację. Po tym jak już tam zaczęła mi się telepać i się popłakałam któryś raz z rzędu, jak mi walnęli afobam, to odleciałam na jakimś tam małym skórzanym krzesełku, które nam tam proponują w ramach dziennego oddziału. No i odpadłam na dobre 2 godziny. Już mi trochę schodzi, bo teraz 4. godzina mija, ale ogólnie nadal czuję się śnięta, mam kołatanie serca, jest mi niedobrze i chodzę lekkim slalomem i jak słyszycie pewnie trochę się też plączę w zeznaniach. No ale dobra, stwierdziłam, że jakoś dam radę, spróbuję, przyjrzę się, jak te zajęcia wyglądają i będę Wam na bieżąco recenzować, jakie mam odczucia, co to tak naprawdę może dać, przynajmniej no, z mojego subiektywnego punktu widzenia. I spróbuję w tym czasie zmontować dla Was jakiś sensowny materiał dodatkowo. Póki co trzymajcie się i trzymajcie za mnie kciuki, żebym tam ani nikogo nie zamordowała, ani nie weszła pod szafę i spod niej nie wyszła. Trzymajcie się, papa.